Mówi się, że pieniądze nie śmierdzą, choć akurat pieniędzmi najeść się nie można. Ale czy wiecie, kto właściwie wypowiedział tę słynną sentencję? Otóż był to rzymski cesarz Wespazjan, który odpowiedział w ten sposób synowi, gdy ten narzekał, że ojciec nałożył podatek na system kanalizacyjny w Rzymie. Ponoć Wespazjan podetknął pieniądze z pierwszego wpływu za podatek pod nos Tytusa i rzekł: widzisz, pecunia non olet.
Pieniądze. Niezależnie od kraju i waluty łączy je jedno. Każdy chciałby mieć ich jak najwięcej. Historia pieniądza rozpoczyna się w starożytności. Początkowo płacono za pomocą różnych towarów, np. bydła czy soli. Później zastąpiono je metalami, a następnie złotem i srebrem. Były jednak zbyt ciężkie, więc niepraktyczne. W IX wieku naszej ery w Chinach pojawiły się pierwsze instytucje finansowe, w których deponowano cenne kruszce. W zamian właściciel otrzymywał kwit poświadczający depozyt. Tak właśnie narodziły się banknoty, które w XVII wieku trafiły do Europy. W Polsce pojawiły się natomiast w XVIII wieku. Dzisiaj wyłączne prawo do emisji pieniędzy w kraju ma Narodowy Bank Polski. Decyduje on nie tylko, ile banknotów wypuści na rynek, ale też jak mają one wyglądać. No właśnie, czy wiecie, kto projektuje pieniądze? Poznajcie Andrzeja Heindricha. To właśnie jego prace zdobią banknoty, których codziennie używa każdy z nas. Pan Andrzej jako jedyny polski artysta od lat 70. XX wieku projektuje banknoty. Cały proces twórczy rozpoczyna się tutaj, w domu pana Andrzeja.
No moja praca zaczyna się właśnie od takiej kalki. Bank ustala, kto ma być na tych banknotach.
To właśnie NBP decyduje, czyja podobizna będzie widnieć na banknocie. Tu zadaniem pana Andrzeja jest narysowanie danej postaci. Za to rewers, czyli druga strona, to już miejsce na popis fantazji i umiejętności pana Andrzeja. To właśnie on proponuje, co znajdzie się po tej stronie banknotu.
Wtedy robię tego rodzaju, no tutaj jest akurat inny projekt, ale tego rodzaju projekt już kolorowy.
Kiedy projekt zostaje zaakceptowany przez NBP, pan Andrzej zaczyna kolejny etap pracy.
Wtedy ja muszę wykonać ten sam projekt wielkości pół raza większym.
To niezwykle pracochłonne zadanie. Pan Andrzej za pomocą bardzo cienkiego pędzelka i farb akwarelowych zaczyna malować przyszłe banknoty. Tu niezbędna jest wręcz zegarmistrzowska precyzja. Każdy element malowany jest osobno.
Potem projekt przekazywany jest do wytwórni papierów wartościowych. A jak długo żyją banknoty projektowane przez pana Andrzeja? Zakłada się, że każdy banknot wytrzymuje nieco ponad rok. Po tym czasie nie nadaje się już do użytku. Raz do roku NBP spala więc uszkodzone i zużyte banknoty i wypuszcza na rynek nowe. Oczywiście miejsce i termin niszczenia pieniędzy objęty jest ścisłą tajemnicą. Być może jednak przyszłość należy do pieniędzy z plastiku. W Kanadzie i Australii, a także 30 innych krajach świata banknoty produkuje się właśnie z tego surowca. Plastikowe pieniądze są de facto niezniszczalne. Testy pokazały, że potrafią one zachować wygląd i kształt w ekstremalnie niskich i wysokich temperaturach od minus 75 do plus 140 stopni Celsjusza. Dodatkowo nie można ich porwać czy utopić w kawie. Co jednak najważniejsze, takich banknotów nie da się podrobić. No właśnie, czy jesteście pewni, że pieniądze, które macie w portfelu, są prawdziwe? Jak to sprawdzić, opowie nasz ekspert.
Jeżeli chodzi o zabezpieczenia w banknotach, to takie trzy najprostsze, które można zauważyć, no to oczywiście ta nitka zabezpieczająca, która jest z tej strony, znak wodny, który widać mniej więcej pod światło, taki, który też jest specyficzny dla każdego banknotu, oraz mikrodruk, który widzimy dokładnie w tym miejscu.
Jeżeli wasz banknot ma te wszystkie zabezpieczenia, oznacza, że jest prawdziwy. A jeśli nie, wtedy natychmiast powinniście się udać z nim na policję. Podrabianie i wprowadzanie do użytku fałszywych pieniędzy to bowiem poważne przestępstwo. Polski kodeks karny określa je wręcz mianem zbrodni, za którą grozi 25 lat więzienia. A czy możliwe jest, żeby w ogóle zrezygnować z gotówki? Poważnie zastanawiają się nad tym Duńczycy. Już 1/3 z nich płaci za pomocą aplikacji zainstalowanych w smartfonach. Dania może być więc pierwszym krajem, który zrezygnuje z tradycyjnych pieniędzy. Płatności kartami kochają też Szwedzi. To właśnie oni najczęściej w Europie płacą bez użycia papierowych banknotów. Czy to znaczy, że i oni planują zrezygnować z pieniędzy? A gdzie tam? W Szwecji trwa właśnie wymiana banknotów. Zamiast władców znajdą się na nich wizerunki znanych i lubianych Szwedów. I tak na banknocie o nominale 20 koron pojawi się pisarka Astrid Lindgren i jej bohaterka Pippi Langstrumpf. Zaś na 100 koronach znajdzie się gwiazda światowego kina Greta Garbo. Na koniec zagadka. Oto trzy różne banknoty. Łączy je jedno. To jedne z najpiękniejszych pieniędzy na świecie. Z jakich krajów pochodzą? Rozwiązanie znajdziecie na naszym profilu na Facebooku po emisji programu.